Od mistrza Polski Roberta Lecha. Tutaj było wczoraj tych gołąbków siedem, ale pięć już, że tak powiem, sobie koledzy zamówili, więc mamy tutaj dwie samiczki przepiękne z gołębi Roberta Lecha, mistrza Polski w kategorii B w tamtym roku. I to jest samiczka o numerze siedemdziesiąt zero trzy. I tutaj mamy rodowód tej samiczki. Samiczka pochodzi z bardzo dobrych tutaj gołębi. Mamy z gołębi tutaj z czołowych, co latały u kolegi Roberta. Właśnie są te gołębie Van Leppen Leiten, to mamy Leo Hermansy z dołu. Także myślę, że gołąbki bardzo dobre, tutaj z dobrymi genami. Były wszystko robione, tutaj widzę, że geny też, także myślę, że bardzo wartościowa samiczka. Ze strony matki jest to dwadzieścia pięć procent Leo Heremans. Piękna samica. Tutaj mamy hołbeny w tych gołębiach. Można powiedzieć najlepsze gołębie Roberta. Jest to samica. I tutaj mamy kolejną samiczkę. Jak ktoś szuka samczy, samiczek, numer gołębia to jest siedemdziesiąt jeden zero osiem. Też bardzo ładna na szklanym oko samiczka. Gołąbki ładnie zbudowane, poukładane. Widać, jak gołąbki się układają w ręce. Przepiękne ptaki, także super gołębie. I to jest numer gołębia siedemdziesiąt jeden zero osiem. I tu jest siedemdziesiąt jeden zero osiem. Gołąb pochodzi kanibal tutaj z góry, gołębie z gołębi Elza Kerjapsen, z gołębi Vandenabele i z gołębi Houbenów. Także też tutaj bardzo dobre ptaki tutaj po gołębiach, które czołowo latały i wydały tutaj te wspaniałe lotniki w kategorii B. To jest cała rodzina tych gołębi. Jest to samiczka. Piękna samiczka, szczołeczki przy oczach, białolotka nakrapiana, także ktoś szuka dobrych samiczek, to zapraszam. I tutaj mamy dwa samczyki, są to gołębie od kolegi Dariusza Bieńka, czołowa hodowla. Numer gołębia to jest dwa tysiące dwudziesty drugi rok, sto piętnaście. Piękny samczyk z dwudziestego drugiego roku o numerze sto piętnaście. Oryginalny Bieniek i gołąb pochodzi tutaj z gołębi Gintera Prange pięćset dwadzieścia, po synie pięćset dwadzieścia, a z dołu mamy tutaj po tym połowym od Palarskiego, co mu te gołąbki lecą, z czerwonej samicy, gołębie Dirk van der Bulk, także tu mamy rodowód. Piękne, ładne gołębie.
I tutaj mamy kolejnego samczyka. Numer gołębia to jest trzydzieści dwa pięćdziesiąt trzy, dwudziesty czwarty rok na szwedzkiej obronce. Oryginalny Darek Bieniek. Widać, jak gołąb się tutaj pokazuje. Piękny ptak, ładnie zbudowany, szybkich gołębi. Może ktoś szuka szybkich gołębi i to jest gołąbek z gołębi Geerinckxa ze strony ojca. A tu mamy ten Witekop Sylwester, Asterix, Janssen, a z dołu mamy z, z Wandelbulka z Grypleja. Także tutaj gołąbki bardzo też dobre i mamy Reinharta, ten słynny Figo, także tu mamy rodowód tego gołębia, także myślę, że mamy tutaj dwa samczyki, dwie samiczki. Jakby sobie ktoś chciał zdobyć parkę czy coś do rozpłodu, to zapraszam serdecznie, życzę miłego południa w niedzielę.